Nie wyjdzie to tak ładnie jak tutaj.
Nie no, bo też się nie ma takiego idealnego zachodu.
Mhm. Strasznie szybko zachodzi to słońce.
No.
Au commencement, c'était des colons, avec toutes ces histoires de colonisation. On a connu la peine, les chaînes, véritable soumission. Aujourd'hui indépendant, y a rien de changeant. Du l'est à l'est, du nord au sud, c'est la haine, c'est dur. Entre frères, entre frères, c'est partout. La guerre, sont sur la mort, sont trop de temps pour prophète. Montée divine, où nous mène toutes ces haines. Dans nos veines, on en a marre, c'est trop. Réfléchissons trop pour sauver ta peau. Et Dieu, c'est de faire des beaux cadeaux.
Si seulement on était unis, qu'on aurait tout dans notre patrie. Si seulement on pouvait réfléchir, qu'on ne serait jamais désunis. RCA, beau pays, quand vas-tu te relever? RCA, belle patrie, quand vas-tu émerger? Nous nous ferons l'unité, pas une nation divisée avec la haine mêlée. Pas non plus un pays fracassé avec la guerre mêlée. Unissons-nous frangins pour un beau lendemain. Combattons tous ensemble sans nous lasser et progressons. Luttons sans relâche qui classe, pas de relax ou on lasse, pas de cache-cache, dédié. Prenons pour une Centrafrique rénovée. Christus Dogui, ça ne sert à rien de s'entretuer, c'est chose dépassée, il faut plutôt avancer. Mambi maita timbi moga egwena dawa, maboko na maboko, fade esala kusala. Eziatene tibira timara ebando Canada wa, MY, yeah.
Yoko sibe Afrika,
Sienia buena dawa,
tibira timara,
Tene tibira timara,
Ebumbi yoko sibe Afrika,
Ti ye ni ague na dawa. Ti tene na Be Afrika ti ni ague na dawa, ita mo ma mbi ma. Ti tene tënë ti bira na mara ni ahunzi na ya Be Afrika. Ti tene na Be Afrika ti ni ague na dawa, ita mo ma mbi ma. Ti tene tënë ti bira na mara ni ahunzi na ya Be Afrika. Be Afrika, Be Afrika, Be Afrika. Kodoro ti akotara ti e. Mo londo, mo duti na nduzu.
Be Afrika, Be Afrika, Be Afrika. Kodoro ti akotara ti e. Mo londo, mo duti na nduzu. Be Afrika, kodoro ti akotara, mo so ando, mo du gba ti atara. Na ndembe so, wani laa si ayeke toto, ngbanga ti so, mo ga kodro ti kangbi, mo ga kodro ti bira, so asara si ya ti a-ita ayeke kangbi. Clic-Clac na Canada, Lasman na Pologne, Christus na Paris, Dogi Crash na Pologne, e ye ti bongbi ti ya Be Afrika na nduzu, me lege ni ayeke ngangu, tënë ti so ababa ni ahon ndo ni na ya Be Afrika, si ala ngba ti te, si ala kiri ate, pembe ti ala beda tongana nda ti abubu, so asara si Be Afrika angba na peko. Dola.
E bongbi oko si Be Afrika.
7 lipca 2010 rok. Dla wielu był to zwyczajny dzień wakacji. Dla nas to data szczególna, ponieważ w tym dniu alumni naszego seminarium udali się na trzeci staż misyjny do Afryki. Otrzymawszy błogosławieństwo i wsparcie księdza biskupa ordynariusza, rozpoczęliśmy przygotowania do wyjazdu. Przez cały rok spotykaliśmy się na modlitwie, polecając Bogu nasze plany. Kupowaliśmy rzeczy, o które prosili nas księża misjonarze, oraz zaopatrywaliśmy się w lekarstwa i drobne przedmioty, które posłużyłyby tamtejszej ludności. Wyjazd do RCA łączył się z wielkimi nakładami finansowymi, ale dzięki naszym oszczędnościom i pomocy ludzi dobrej woli cel został zrealizowany. Wspierali nas również bracia, którym już wcześniej było dane stanąć na afrykańskiej ziemi. Podczas tegorocznej wyprawy w naszej grupie znaleźli się ksiądz Paweł Wróbel, który jest gotowy podjąć pracę misyjną w Afryce, diakon Karol oraz klerycy Łukasz i Jacek. Jednym z ważniejszych celów naszej wyprawy była budowa szkoły w Sekiamote, która zostanie ukończona pod koniec tego roku.
Écoute Grand Benz, Master B, écoute Criso Frangin, c'est Fort, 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 ça sera fort. Yeah.
Ebongbi oko si Beafrika, ti e ni akue na dawa ti bira ti mara. Ebongbi oko si Beafrika, ti e ni akue na dawa ti bira ti mara. Beafrika, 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 kodro ti akotara ti e. Mo londo, mo duti na nduzu. Beafrika, Beafrika, Beafrika.
Ababa, mama, a-ita ti mbi ti Seke-Amoté. Kozo e gue na patara ti e, problème ti école ti Seke-Amoté. E kiri singila mingi na Nzapa so si laso e tingbi na abbé Estani na popo ti e na Seke-Amoté ge. Gango so lo ga so, e ma tokua ti lo tene lo ga ti lango na e ge asara lango use, titene lo baa kusala so lani lo zia na peko ti lo si lo hon. Wala ye so ni ayeke na lege ni, wala ayeke na lege ni ape. Ni laa laso lo ga lo baa na le ti lo awe. Fade tënë so ayeke daa, dema ti ala, tënë so ayeke bibe ti ala, fade lo yeke sara tënë, ala kiri lo tënë ni yeke yeke, e na ala kue e bungbi oko titene e mu mbeni décision titene e hunzi na kua ti école so. Mbi yeke na gba ti tënë ape, abbé Estani na a-ita so kue aga na peko ti ala, si asi siriri ti Nzapa aduti na e kue, e mu ala singila na iri ti apopoto ti Seke-Amoté.
Alors ala hinga, tongana mbi tene mbeni tënë, so ayeke senge tënë ape, parce que ala baa école ti Modale ayeke daa? Ayeke daa. École ti Monduli ayeke daa? Ayeke daa. Lege oko na Seke-Amoté. Ti mbi, mbi sara kusala ti mbi awe. Na a-ita ti mbi, sara kusala awe. Fadeso mbi ye ti baa kusala ti i.
Kusala ti e. Tongana e sara mbeni kota da tongana école, e lingbi ti sara mbeni école kete wala école so alingbi na besoin ti peko ape. E lingbi ti sara pendere école so akpengba, so azia zango titene amolenge ti e amaseka amai akono na lege ti yingo, na lege ti li ti Ala.
Nous sommes très heureux, bien sûr. Pourquoi pas ? Parce que ça, c'est notre vocation. Premièrement, par le baptême, nous sommes engagés, nous sommes chrétiens, nous sommes témoins vraiment du Christ. Et le sacrement du baptême ne reste pas au niveau seulement de recevoir le sacrement, c'est aussi d'annoncer Jésus-Christ partout. C'est bien notre vocation, notre désir aussi, ce qui nous pousse pour enseigner aussi la catéchèse. Et nous sommes très, très contents d'enseigner la catéchèse. Enseigner la catéchèse, pour nous, c'est vraiment quelque chose de très, très bien pour nous. Alors maintenant, les gens se donnent beaucoup pour le Seigneur maintenant. Et ça, c'est vrai. Nous, chez nous, à Bimbo, comme vous avez constaté que la messe commence à 6h30. Et si quelqu'un arrive à 6h15, il ne trouve pas la place. Nous sommes obligés de faire sortir les bancs des salles pour mettre dehors que les gens puissent. Les gens qui sont dehors peuvent vraiment remplir une salle encore de plus.
Pensez-vous l'Église d'ici a besoin de prêtres de l'Europe, surtout de la Pologne à Tarnów?
Disons qu'en même temps qu'on cherche que les locaux se développent pour prendre en main, mais moi je dis depuis le début, moi je conçois un symbiose, hein, ensemble. Hein, je vois mal comment un diocèse pourrait être que des locaux. Donc, parce que soit les religieux, religieuses, soit les, comme vous, hein, les fidei donum, comme on appelle ça, hein, c'est un apport formidable pour la vision de l'Église, pour les différentes sensibilités. Et ça aide beaucoup, beaucoup, beaucoup. Ça aide à grandir, à faire grandir aussi les locaux, hein, qui voient que, voilà, comment on se donne. Parce que parfois on a la difficulté ici. Ça, c'est lié un peu à la culture. Celui qui devient prêtre, il devient le Seigneur. Donc il est servi par les autres. Tandis que ceux qui viennent d'ailleurs, on les voit tels que Père Michel ici. <laughs> Vous voyez, on se demanderait.
Jeszcze raz to samo.
Alleluja, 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 Seigneur. Alleluja, alleluja, alleluja.
Force, il est vainqueur sur les ténèbres et la mort.
Za dużo jedną
Jest tak, dwa Il est vainqueur sur les ténèbres et la mort.
No właśnie, a co z seminarzystami? W jaki sposób spędzają wakacje w Bagandou?
No to raczej nic chyba nie przypomina ani spędzania, ani wakacji. To jest raczej ciężka praca, którą im tutaj wcześniej dobrze organizujemy, przynajmniej staramy się dobrze organizować, czyli kupujemy farby, pędzle, wałki, różne inne urządzenia, które mogą być im potrzebne w czasie tej pracy. To już jest w tym roku trzecia taka wyprawa organizowana przez ojca Wojdaka, za co jesteśmy bardzo wdzięczni. Pierwsza zrobiła największe wrażenie. Po półtorarocznej przerwie szpital był rzeczywiście bardzo zaniedbany. Wiadomo, budynek zostawiony na tak długi czas w tym klimacie, w deszczach, dwie pory deszczowe wtedy tutaj przeszły. Tysiące pająków zrobiły sobie swoje piękne pajęczyny, było dużo brudu i wtedy przyjechali klerycy właśnie w lipcu. I zupełnie, no, zrobili wielką niespodziankę. Wszystkie te pomieszczenia, sale chorych i ten pierwszy podstawowy budynek wtedy, bo jeszcze drugiego ani trzeciego nie było, wymalowali i z zewnątrz, i wewnątrz, wszystko wymyli, wyczyścili. Także jak ja przyjechałam tutaj końcem września, żeby uruchamiać szpital, no wielkie zaskoczenie przeżyłam i wielką ulgę, bo dzięki temu, że te prace porządkowe, takie najważniejsze, najgrubsze były zrobione, po półtora miesiąca szpital zaczął funkcjonować. 17 listopada zaczęliśmy przyjmować pierwszych chorych po półtorarocznej przerwie. Więc to jest wielka zasługa kleryków i tej ekipy wtedy z 2008 roku. W 2009 roku była powtórka, malowanie również sal chorych i budynku wewnątrz i na zewnątrz, tym razem farbami olejnymi, które można zmywać, a tutaj ma to duże znaczenie, bo rzeczywiście no, brudzi się, ludzie nie mają też takiego, że tak powiem, wyczucia porządków na pewno jak my mamy, no ale wystarczy popatrzeć na wioski, jeżeli są domy po prostu z gliny, klepisko z ziemi, to tam nawet trudno jest utrzymać porządek w naszym rozumieniu, a to mimo wszystko jest szpital. I tegoroczna ekipa, może mieli mniej troszkę pracy, taka kosmetyka, żeby było ładnie, ale blok operacyjny na nowo wymalowany, Sale chorych podmalowane, okna wymalowane, kraty. To jest taka dłubanina i trudno się do tego zabrać. Ale tegorocznej ekipie też serdecznie dziękujemy. Ducha im nie brakowało, ani chęci do pracy. I zapraszamy na przyszły rok następnych wolontariuszy, którzy zechcą nam pomóc.
Et surtout que ce sont des jeunes comme ça qui donnent leur vie, qui viennent, qui dépensent. Alors je vois vraiment que c'est vraiment bien comme ça. Et je souhaite et je prie aussi que ces jeunes-là, un jour, viendront ici à Bangui pour peut-être construire la deuxième paroisse dont nous venons de parler tout à l'heure.
Oui, oui, c'est notre rêve. Bon, merci beaucoup.
<laughs> Bon, merci.
Au revoir.
Czy to, co robimy, ma sens? A może nasze kosztowne wyprawy to marnowanie pieniędzy? Dla nas jest rzeczą oczywistą, że wakacyjne staże misyjne kleryków są odpowiedzią na Chrystusowe wezwanie. Idźcie na cały świat i czyńcie sobie uczniów ze wszystkich narodów. Mocno wierzymy, że Jezus wybiera właśnie nas, abyśmy kontynuowali dzieło rozpoczęte przez apostołów i odnaleźli szczęście, które nieustannie szukamy.
Et joie, la joie, c'est savoir que rien n'est perdu. Donc, hein, nous sommes chrétiens, nous savons que le Seigneur a dit, hein, même un verre d'eau fraîche donné à mon nom sera, hein, récompensé. Voilà. Donc, on est dans la joie tous les jours, une joie éclatante, <laughs> éclatante, parce qu'on cherche de donner plus qu'un verre d'eau quand même.
Ti tene Be Afrika ti ni ague na dawa, ita mo ma mbi ma. Ti tene tënë ti bira na mara ni ahunzi na ya Be Afrika. Ti tene Be Afrika ti ni ague na dawa, ita mo ma mbi ma. Ti tene tënë ti bira na mara ni ahunzi na ya Be Afrika. Be Afrika, Be Afrika, Be Afrika. Kodoro ti akotara ti e. Mo londo, mo duti na nduzu.
Mais c'est très simple. Si vous voulez être heureux dans la vie, restez en Pologne. Mais si vous voulez être beaucoup plus heureux, beaucoup plus, mais 100 fois plus, venez en mission. Hein ? Et vous verrez que c'est la vérité. On ne vous a pas trompé. Parce que le Seigneur a dit, allez dans le monde entier, non ? Il n'a pas dit, restez chez vous. Allez dans le monde entier. Donc, la proportion de la joie.
Ti tene Be Afrika ti ni ague na dawa, ita mo ma mbi ma. Ti tene tënë ti bira na mara ni ahunzi na ya Be Afrika. Ti tene Be Afrika ti ni ague na dawa, ita mo ma mbi ma. Ti tene tënë ti bira na mara ni ahunzi na ya Be Afrika. Be Afrika, Be Afrika, Be Afrika. Kodoro ti akotara ti e. Mo londo, mo duti na nduzu. Be Afrika, Be Afrika, Be Afrika. Kodoro ti akotara ti e. Mo londo, mo duti na nduzu.
Be Afrika, kodoro ti akotara, mo so ando, mo du gba ti atara. Na ndembe so, wani laa si ayeke toto, ngbanga ti so mo ga kodro ti kangbi, mo ga kodro ti bira, so asara si ya ti a-ita ayeke kangbi.